Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego znów byli wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Tomaszu, uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Boga. Oto słowo Pańskie.
Tomaszu, uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Ale błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Siostry i bracia, Tomasz, jak widzimy z Ewangelii dzisiejszej, miał problemy, by uwierzyć w zmartwychwstanie Jezusa. Trzy lata słuchał Jego nauk, patrzył na liczne uczynione przez Jezusa cuda. Ale w momencie śmierci, śmierć jest czasem tak tragiczna, że człowiek traci nadzieję. Dlatego na oznajmienie wiadomości radosnej, że Jezus przyszedł do wieczernika, Tomasz odpowiedział niewiarą. Dopóki nie włożę palca w Jego ręce, a ręki w Jego bok, nie uwierzę. Jezus daje satysfakcję Tomaszowi po ośmiu dniach, kiedy ponownie zjawia się w wieczerniku i mówi: Tomaszu, włóż palec w ręce gwoździ, a rękę mój bok. Wtedy zawstydzony Tomasz powiedział: Pan mój i Bóg mój. Uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś, ale błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Drodzy zgromadzeni, Tatiana Goryczewa, Rosjanka, założyła z innymi przyjaciółmi tak zwane seminaria młodych. Na tych seminariach gromadziła się inteligencja, ludzie sztuki, kultury, nauki, także studenci. Podejmowali różne tematy do dyskusji, także tematy o Bogu i religii. Tatiana Goryczewa takie seminarium młodych prowadziła w Leningradzie w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, kiedy to została wydalona ze Związku Sowieckiego. Tatiana powiedziała, marksizm i ideologia państwowa niszczyły wszystko, co było chrześcijańskie. Myśmy nie szukali całymi latami Boga, bo nie wiedzieliśmy, że w ogóle istnieje. Ale Bóg szukał nas. Stałam się chrześcijanką, gdy zwiedzałam klasztor w Pskowie.
Moje nawrócenie utwierdziło mnie we wierze, że to historią nie rządzą ludzie, ale duch samego Boga. Przekonałam się również, że Kościół jest instytucją ponad wszystkimi innymi. Może w tym miejscu należałoby wspomnieć słowa Napoleona, który powiedział: narody przemijają, królestwa upadają, a Kościół trwa. Przeżywamy dziś Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Chcemy sobie niejako kolejny raz uświadomić najwyższy przymiot Boga, którym jest miłosierdzie bez granic. Apostołką miłosierdzia, jak wiemy, Jezus ustanowił siostrę Faustynę Kowalską. Prostą dziewczynę, która nawet nie miała podstawowego wykształcenia, a dzisiaj zaliczana jest do największych mistyczek dwudziestego wieku. Jan Paweł drugi wyniósł ją do ołtarzy jako błogosławioną w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, a w dwutysięcznym roku jubileuszowym ogłosił ją świętą powszechnego Kościoła. Siostry i bracia, Jezus powiedział do świętej Faustyny: jakże nieufnością przerażają mnie dusze ludzi, którzy rozrywają moje wnętrze. Może należałoby dzisiaj powiedzieć: Chryste, skoro mamy takich czy innych wątpliwości wiele w sprawach wiary, w sprawach zawierzania Tobie, w sprawach moralnych, chcemy ponowić nasze zaufanie Tobie. Powiedział także Jezus do Faustyny: ci, którzy czczą miłosierdzie Boże, nie przeżyją przerażenia w godzinie śmierci. Daj nam i całemu światu Twoje przebaczenie. Amen.